Cześć wszystkim, witam was w dziesiątym odcinku z Buzz Astral z Gwiezdnej Floty. Dzisiaj misja dziewiąta na nowej planetce Bathyos. I ciekawostka, zauważyłem, jest to jedno z dwóch planet, które jeszcze nie odwiedziliśmy w tej grze. Jest to właśnie ta niebieska i jest to ta czerwona, co właśnie jest pod S i już po prawej stronie od napisu, tutaj co nad tą niebieską teraz sobie leci po prawej, o i już znikła. <laughs> No nie włączając powiedzmy tej ziemi, która jest tuż przy słońcu. To jest ciekawe, nie? Ziemia tuż przy słońcu. No, prawda, że się nie daje do życia i tak dalej. Dobra. Co nas czeka dzisiaj? Zobaczmy.
It looks like Zurg is up to his old tricks again. We need you to go by Bathyos to check on a villain who goes by the name of Blackfin. Now, Buzz,
Jakaś czarna rybka. Orety. I jeszcze niebieska planetka. To pewnie... O nie, jak to będzie jakiś oceaniczny poziom.
The Bathyosian mines are the biggest source of propulsion crystals in the galaxy. No crystals, no crystallic fusion.
<gasps> It's beautiful.
A beautiful sight, Booster, but an ugly situation. The Bathyosians have a serious smuggling problem down here.
I don't get it. If the miners want to be affectionate towards each other, why is it any of our business?
Not snuggling, smuggling.
Oh, right, yes. <laughs> I knew that.
No i wykrakałem, kurde. O. E, okej. Pauza szybka. O, rety, emulacja mi się zepsuła, czemu widzę planety? O, dobra. <laughs> Ba... Batos.
All right, Blackfin, give it up. Never!
O rety, to gada! <laughs> Ciekawe, czy jest dorosły. Dobra, nieważne. Eee, tutaj można pływać, ale to jest śmieszne. Tylko trzeba przycisnąć i przytrzymać, żeby to działało. Dobra, okej. Już wszystko ogarniam. <laughs> eee, pokonywanie tutaj wrogów będzie ciężkie chyba. I zdobywanie kasy tym samym. Eee. A nie, dobra, kasa nie jest taka zła. Myślałem, że ona, wiecie, grawitacja jakoś ją pociągnie do dołu. Ale widocznie chyba jednak jak już w jednym miejscu pokonam, to, to nie spada czy coś. Dobra, co to? Czy to jest autonaprowadzająco, autonaprowadzającość? Chyba? Nie wiem. <laughs> Da się to jakoś szybko zejść? Kurde, chyba nie. Dobra, może nawet nie będzie mi się chciało. O, dzięki za kasę. Podchodzić do góry. Może nie będzie się w ogóle opłacać. W ogóle, kurna, cicha muzyczka jest w tym poziomie. Dziwna sprawa.
Ej, mocni ci przeciwnicy. Nie chcę ich walić nawet. Znaczy walić ich. <laughs> Właśnie. Nie chcę do nich strzelać. Za dużo zdrowia. Daj... O Jezu. Nie opłaca się w ogóle. <laughs> Ej, nie opłaca się z tymi wrogami walczyć, jak tu co chwilę mam kasę z tego. Z podłogi sobie biorę. No nie, wspomnienia z gimnazjum wracają. <laughs> Ej, ja mam tu jeszcze tych trzech kosmitów. Ojej. Coś mi się wydaje, że chyba... Chyba przerąbałem tą misję już właśnie. <laughs> Ups. Bo wcześniej w ogóle nie patrzyłem właśnie, gdzie one są, niestety. Ajajaj. Jeszcze jedną inną broń byłoby fajnie kupić, nie? Nie uważacie? O, dobra. Dobra, walić ten złoty. Bo zaraz nam w ogóle ucieknie ten przeciwnik, no i co wtedy będzie? Lipa. Da radę tego załatwić? Dawaj te pieniążki. Dobrze. Ciekawe, ile tym razem będzie do zebrania tych kredycików wszystkich. O, rety. Niby łatwo się ją zbiera, więc podejrzewam, że może być potrzeba, żeby ich właśnie bardzo dużo. Ajajaj. O nie, i chyba naprawdę nie będzie ostatniego kosmity. No chyba, że tu jeszcze na samym końcu jakby był. Po prawej, nie? Ajajaj. Trzeba będzie drugi raz grać ten poziom. I nawet bez bonusu.
Are you ready to come peacefully? After I have defeated you, maybe I'll think about it.
Zresztą zbroję ma pomarańczową, to nawet fajnie się składa, więc mogę po prostu powalić. <laughs> I pozbierać przy okazji, no. Te kredyty, bo czemu nie? <laughs> On rzuca te bombki, ale one są właśnie przy tym, e, przy podłodze, więc <laughs> w ogóle nie trafiają mnie ani nic. Dobra, zielona broń. Mam tylko jedną. E, czy mi się ją opłaca walić? Kurde, nic mu nie robię praktycznie. Nie, nie, nic kompletnie. Dobra. Gdzie jest zdrowie? Dzięki. I jakaś broń by się przydała. Taka zielonkawa. Nie ma jakiejś zapasowej? O, jest. Trochę droga, ale jest. <gasps> Kurna, chyba żarty. Nie chciałem takiej zapasowej broni, ale jaja. No to jednak nawalamy z bliska go. Nie ma innego wyboru, niestety. Ajajaj. Strzelaj, strzelaj do niego. O nie, bomba. O, nie mogę tego uniknąć niestety. Chciałem na chwilę w ogóle pójść. O, wezmę sobie to. Bo, kurde, trzeba było pomóc przy czymś. W ogóle zajrzałem. Okazało się, że coś w skrzynce na listy było. Ale niestety nie do mnie. A tak liczyłem na listy wezwanne. <laughs> A jednak nie zawsze można mieć wszystko, co chce się. Kurde, ja będę musiał powtarzać ten poziom, bo już chyba mam po zdrowiu samym. Ajajaj. Czemu, tu, czemu w tym poziomie jest tylko jedna apteczka, a tyle ten zdrowia, znaczy tyle odnawiania tych, auć, no po mnie totalnie, nie? Tyle odnawiania broni, jak ja mam masę broni. Auć. Potrzebuję czegoś lepszego, jakiejś innej broni na tą zieloność. Może uda się zebrać w, w, w trakcie. I gdzieś tego kosmita ostatniego muszę znaleźć. On się skrył, skrywkowo. Kurde, naprawdę. Poważnie, on, ten mały kosmita był już tutaj przy, tuż przede mną? Czy, czy tutaj jest do zebrania więcej niż trzy? Nie, tu były tylko trzy do zebrania i ja pierwszego najbardziej prostego ominąłem. Aha. No dobra. No resztę dwa, no to wiadomo gdzie są. Teraz tylko jakąś broń znaleźć, nie? O, jakieś grzybeczki. Tam coś jest ciekawego. Czy to jest fajna broń? E, pomarańczowa, no żal. No to nie zależy mi na niej, kurna. Chociaż, ale i tak mogę z niej postrzelać trochę. Że może zarobić coś kasy. Zawsze coś. Od grosza do grosza. Tu jest coś ciekawego. Czy to jest zielona? Kurde, fioletowa. No nie. Ale sama naprowadzająca to będzie jeszcze lepsza na przeciwników. Zdecydowanie. Ale w ogóle króciuteńki ten poziom, nie? Króciutki. No jakim cudem ja to ominąłem? No homo, no. O, ja pierniczę. Ale to jest skonstruowane dziwnie. Niby wlatuje w kasę, ale nie dostaję jej. Nic a nic. Dobra, ja chcę tylko tą, jakąś zieloną broń. I będę bardzo ucieszony. <laughs> Może to? To też nie jest zielona broń, kurna, kurde, kurde. Jak ja sobie poradzę? Może po prostu spróbuję być szybszym od tego typa? Jakby się udało? O, nie ma już w tym broni. E, bo zaraz mnie gościu załatwi. Szybciej. Czemu to nie dało mi kasy? Dobra, nieważne. Daj mi tą broń, czy coś tam. Ja nie mogę.
I got this one, Buzz.
Nie dało mi wcale zielonej broni. Ale przynajmniej mamy trochę ułatwioną sprawę.
I softened him up for you, Buzz.
Zbiję połowę tarczy. Zawsze coś, nie?
Thanks, Mira.
Always willing to lend a helping hand.
No to wyciągamy naszą giwerkę, samą naprowadzającą. Dawaj, dawaj mi ją. Dobrze. I strzelaj, kurde. O. Strzelaj, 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 strzelaj. Au. Ale tę kasę to ja bym chciał pozbierać. Ale on nawala, ja nie mogę. No, kolejny przeciwnik, co mnie lubi chyba za bardzo. Zbliża się strasznie. Za mocno.
Nie mogę w niego wycelować. No. Oj, bomba. O kurna. No i już ma zero zdrowia. Dobra, gdzie jest apteczka? Ta jedna jedyna w całej tej misji. Czemu tylko jedną apteczkę tu dali? Żarty jakieś. I czemu nie mam... Czemu w całym poziomie nie ma innej zielonej broni? Ja tego nie czaję. Rety zrzuca na mnie te bomby. No i co? Jak myślicie, co powinienem zrobić w tej sytuacji? No, przed bombami to trzeba spierniczać na przykład. O! Au! Była bomba. <laughs> Dobra, zbiorę sobie tę kasę. Jedną. Jeszcze Buzz nawet w tym, w tym miejscu, w tym pomieszczeniu. Nie chcę, kurna, ten. Ała. Ja pierdzielę. O, ja pierniczę. Dobra, nie ma już żadnej zbroi. Gdzie jest moja zarąbista broń? Strzelaj ją cały czas. O, ja pierniczę. Eee, to ja może to wezmę. Eee, nawet nie wiem, co w tej chwili zrobić, nie? Mogę sobie strzelać na oślep i tyle. Kurna pie... Ajajaj. Gdybym miał inną jakąś zieloną broń, jakąkolwiek, byle jaką, ale żeby chociaż cokolwiek, nie? To bym sobie poradził. Ale nie mam, no. No chociaż przynajmniej ta samonaprowadzająca jest pomarańczowa. Dobra, jeszcze jedna próba. Ale fajny przeciwnik ogólnie. Nie wiem, tu jest w ogóle jakieś przejście dziwne. Ale nic tu nie ma nawet, no nie. Tu coś jeszcze jest? Kurde, więcej tylko tej gównianej broni, ja pierniczę. Ale teraz napiernicza ładnie. <laughs> Na pewno na sto procent tu coś jest, tu jest broń. Kurde, ale to też ta frajerska. A tu jest jeszcze więcej tej, no nie. To jest jakiś żart, w ogóle nie ma chyba w całym tym poziomie normalnej broni zielonej. W ogóle nic a nic. O. A może to? Kurde, jeszcze więcej tylko tej. O, tej sobie nawet nie zabrałem. Ale napiernicza teraz mocarnia. Kurde, że też tu się nie da cofać tak normalnie, nie? Tylko trzeba tak na oślep praktycznie. Już praktycznie zdrowia nie mam. Gdzie ja całe to zdrowie straciłem, nie? Na zbieraniu jakiejś broni, która nie ma sensu.
About it.
Ja jeszcze jakimś cudem nie mam tej lepszej broni, nie? Tej tamtej takiej fajnej. No nic, nic z tego. Dobra. E, daj to. <laughs> dwieście amunicji. Wow. A mogę w niego trafiać? No kurde, on te bomby zrzuca na mnie tak o. No dosyć szybko został załatwiony ta jego warstwa. No ale co mi po tym, no. No mam tylko to gówno. <laughs> I co ja mam z tym zrobić, no? No nie. Będę strzelał na oślep i tyle.
I muszę się cały czas ruszać, muszę być w ruchu. Bo wtedy te bomby mnie nie dojadą. Tak sądzę, tak mi się wydaje. Gdzie on w ogóle jest? Rety chodzi za mną. No mówiłem, ci przeciwnicy mnie lubią. Ale Buzz nie lubi ich z kolei. O. No i co ty sobie wyobrażasz, chłopie? Okej, połowę, ty masz połowę zdrowia, prawie. I ja mam połowę zdrowia. Rozstrzygnijmy to, jak mężczyźni. Co jest? Dawaj, ciśnij go, ciśnij go, ciśnij. To jest moja ostatnia szansa, żeby mu zdjąć tą całą zieloną tarczę, kurna, tą gównianą bronią. Udało się. Teraz ee, nie wiem, co zrobić. <laughs> Nic w tej misji się już nie da zrobić. Wystarczy, że on sobie do mnie podejdzie. Blisko. To już po mnie. Strzela we mnie jakimiś balonikami. Reta, ja mam zero procent zdrowia. To już nie ma sensu, nie? Aha, no strzeli we mnie bąbelkami i po mnie. Fajnie, nie mam, nie mam żadnej lepszej broni. Nic na nic. Muszę sobie poradzić z tą. No nie ma innej opcji normalnie. I na pewno nie będę kupował tej gównianej pomarańczowej, bo ona też nic nie daje. To jest jakaś zielona broń. A, to jest ta. Okej, może być. To jest ta lepsza. Ja pierniczę znowu te zielone. O, okej, dobra. Jest git, wszystko jest git. Teraz tylko może nie stracić za dużo zdrowia. Aha. Naj, najtrudniejsze zadanie. <laughs> Nie stracić zdrowia po prostu. I oczywiście co? Poszedłem prosto we wroga. Ej, nic nie widzę. Halo, co to za oszustwo? Kurda, nic nie mogę kasy zebrać. Przez to, że nie widziałem nic. Ale jaja. Dobra, jest. Jeszcze sobie tą kasę wezmę. O, rety, no dobra. sześćdziesiąt dziewięć naboi. Okej. <laughs> Okay. Spróbujmy z tym stawem.
I got this one, Buzz.
Będzie o połowę łatwiej. Może jakoś to będzie.
I softened him up for you, Buzz.
No i mam w sumie prawie całe zdrowie.
Thanks, Mira.
Always willing to lend a helping hand.
To też nieźle. Nawet. Dobra, od razu napierniczaj. Jak masz tą broń, nawet tak... O. Bo ona jest git w miarę, ale to trzeba dobrze wycelować. <laughs> Au, au. Dawaj, rozwal mu tą tarczę. Dobrze. Okej. Uciekałem przed naturalnie z, z, no, tymi bombami. <laughs> No i teraz to najgorsze, najgorsza część. Czyli no, no nie nic innego. O, rety, ale jak te bomby, to mógłbym od nich uciekać w sumie.
Niby zostawia po sobie tą kasę, a nawet nie mogę jej zabrać. <laughs> Nie wiem, to dziwny hitbox jest tutaj zbierania tych pieniążków, nie? Bardzo dziwaczne. Okej. Dawaj to złoto. Dobrze. No i teraz co? Napierniczamy z tego. Może pozbieram trochę kredycików? Żeby mieć czterysta. O, gitara chyba. Jest. Haha. Załatwiony. Porobiony. I ile kredytów trzeba zebrać w tej misji teraz, powiedzcie?
Nice work, Lightyear. For an air breather.
O, ryba nam pogratulowała z pokonania innej ryby. <laughs> O, tylko dwieście pięćdziesiąt trzeba było to zebrać. Wow. Ciekawe. Czyli najtrud- najtrudniej haczyk w tej misji... <laughs> Haczyk na rybę. Haczyk w tej misji polega na tym, żeby była to tarcza zielona, której nie można było żadną inną bronią zdjąć. A tak to w sumie nawet łatwo. Hmm. No dobra, fajnie. No to teraz czas na czasóweczki. To, co lubimy najbardziej. Czasóweczki, zbieranie części. O, czasówka to będzie chyba szybka naprawdę. No to jest jedna z krótszych misji w ogóle. Dobra, zastanawiałem się właśnie, co będzie w dziesiątej misji, ale jeszcze będziemy wracać na Flamar. Okej, okay, czyli to jeszcze nie koniec. <laughs> Ta jedna czerwona planeta, która tam nam jeszcze została, co mówiłem. Coś mi się wydaje, że tam Zurg będzie. Albo no jakiś tam finalny boss po prostu.
Buzz Lightyear to Star
Chociaż ciekawi mnie też trochę, czy na pewno ta gra nie ma nic w związku z filmem. No kurde, ten przeciwnik będzie na mnie nawalał tako. No bo nie wiem, jak ktoś nie oglądał Toy Story dwa, nie wiem, czy istnieją takie osoby na świecie. No ale tam się dowiedzieliśmy właśnie, uwaga, spoiler, no, że Zurg jest jego ojcem, nie? <laughs> Więc się zastanawiam, jak oni to rozwiążą. Czy to będzie jakoś ciekawie rozwiązane, to właśnie. O kurna. O, szkoda, że nie mogę sprawdzić tej broni, ale jeżeli... Jeżeli to była zielona broń, <laughs> ale teraz to już nie ma znaczenia. Czy ja tam dotrę w ogóle bez kupowania żadnego zdrowia? Czy przeciwnicy mnie tak nawalają wszyscy? Praktycznie nie da się ominąć ich. O, dawaj to. Dobra. No i się właśnie zastanawiam, no bo niby ten dowódcą floty jest kurna całej ten dziadeczek, nie? No to ciekawe, czy to jest jakoś powiązane. <laughs> Czy Zurg jest mistrzem, um, nie wiem, krycia? Ukrycia? <laughs> Czy coś? To będzie do weryfikacji. O, rety, przestańcie mnie tak razić moją zabawkową zbroję.
W ogóle Gwiezdna Flota. Oni powinni być tacy strażnicy i w ogóle być mocarni. Powinni Buzzowi załatwić lepszą zbroję. Bo przeciwnicy za dużo mu robią, kurczę. No biednie, coś biednie. trzydzieści cztery sekundy i trzydzieści trzy e, razy dziesięć milisekund. Zapasu. Fajowo. Kolejne dwa medaliki. O, zbieranie części tutaj będzie z, z, zabawne. Dobra, nie, no nie chcę kurna nadpisywać, już dajcie spokój, orety. Rozmyśliłem się, trójkąt. Exit. <laughs> E, no bo strzałki nam będą no, pokazywać pewnie te kolejne części. No i ciekawe, czy one będą tak po drodze, czy będą gdzieś porozstrzeliwane, no bo maj, mają tutaj potencjał naprawdę być w sumie w cały świat te części. Mogą być nad nami, pod nami, wszędzie dosłownie.
The key to being blown apart is keeping an
I czternaście aż ich trzeba.
Okay, that's a good start.
Ore, to no dobra. Od razu zachowaczę, może tu podlecę. Od wysoka będzie wszystko raczej widać, nie? Ore, to tu coś jest. O. Dobra, na, na, no, na razie wszystko blisko podłogi. Hmm. Ciekawe, jak długo się to utrzyma. Kurde, i to jest ko- kolejna, znowu ta mini misja, której nie kupuję nawet broni żadnej. To jest jakaś strzałka. O, dobra, okej. Czyli jednak te części takie prawie przy sobie. Teraz mi powiedz, że ją ominąłem, bo była u góry? Nie, dobra, to jest po drodze. <laughs> Ej, te części są bardzo blisko, bliziutko siebie. Bliziuteńko. No, dawaj to. Dzięki. Nawet nie trzeba tych przeciwników pokonywać. <laughs> A przed chwilą jeszcze mówiłem, że to dużo mi robią. Tam nie wiem, o co mi chodzi tak naprawdę. A, i tutaj w lewo. Nie będzie zbierania kredycików. Tym razem. O, dzięki. Może kupię tą broń jednak? Stać mnie. Po prostu mnie stać. Chyba pokonujmy. O, dzięki. I chyba gites. Koniec.
Hey, I'm a whole robot again.
Nie wiem, jak ten robocik to wytrzyma pod wodą taki otwarty, z mechanicznymi częściami pewnie podatnymi na wodę, ale nieistotne to jest pewnie.
Need a hand?
Dobra, dobra, dawaj te części. Za, za każdym razem. Ach, pewnie się więcej nie zmieściło na pytce jakichś rzeczy. <laughs> No i fajnie, minuta osiemnaście sekund. No i to była cała dziewiąta misja. No dobra, zapiszmy jeszcze, o Jezu. Na dwójeczce pewnie.
No i jak skończymy kolejną misję, to będziemy mieli pięćdziesiąt medali już. Całkiem spora liczba. No to już jest na pewno o wiele więcej niż to, co w dwójce Toy Story zbieraliśmy. Zbierali inni gracze. Się zbierało. Zbieralibyśmy, to bym może powiedział, jakbym sam zagrał, nagrał, nie? Tak to teraz nie ma sensu troszkę. No ale dobra. No, na kolejną misję to kolejny odcinek będzie wiadomo. Teraz już raczej wolę jedną na, na film, bo ciężkie i długie. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne filmy i streamy i na razie.